Hej widzowie, dzisiaj będzie przegląd najnowszego wydania magazynu LEGO Ninjago 2023 rok. I akurat jest to magazyn. Jest to magazyn na 2023 rok. Zawiera on minifigurkę Lloyda, złotą kartę. Czekajcie. I saszetkę. Oraz tą złotą kartę. Tutaj jest. Oto sobie otwórzmy i zobaczmy. O, już jest. No to sobie zacznijmy od przeglądu magazynu. No to sobie zobaczmy. Pierwsze co mamy, to mamy reklamę nowych kart z LEGO Ninjago. To już lepiej zrobię tak. To już właśnie mamy reklamę nowych kart. Jak tutaj możecie zauważyć, mamy ewolucję Lloyda ze zwykłego, z maską oraz formę Oni. Mamy tutaj Mię od maski aż do Samuraja X, Kaja od zwykłego Kaja do smoczego Kaja. I tutaj mamy spis treści. No to sobie zobaczmy dalej. Tutaj są informacje o naszym Oni Lloydzie. I tutaj jest instrukcja, jak go złożyć. Oraz jakieś wyzwanie. Wypełniona skrzynia. I tutaj mamy szalona lekcja latania, mroźny alert, powtorowy atak.
O, i to jest kolejne zadanie. Uwaga, lawina skał. Uwaga, lawina skalna. Oraz tutaj reklama magazynu z Lego Batman. Pierwsza część komiksu pod tytułem Dżunglowe Ding Dong. Są <laughs> zabawne te nazwy. Tutaj jest komiks, komiks, dalsza część komiksu. O, i tutaj już mamy zadanie, wyzwanie w kuszy. Oraz pierwszą część plakatu i smoczą formę Kaja. Złoty smok Kai. Tak jest zatytułowany ten plakat. Oraz druga część tamtego plakatu, co wam pokazywałem przed chwilą. I tutaj osłupienie. Komiks, komiks, komiks. Ostateczny triumf drużyn. I to już jest spis wszystkich drużyn, jakie były w 15 sezonie. W 16 sezonie, przepraszam. Gazeciarze, Merlopianie, mieszkańcy Shintaro, wężonowie, więźniowie i wężonowie. Oraz tutaj opowiedz światu swoją historię Lego Ninjago z Ninjago NXT. I tutaj można stworzyć własną historię, jakąkolwiek chcecie. Tutaj jest komiks, w którym możemy stworzyć własną historię. Oraz konkurs, w którym można wygrać razy 5 Smoka Gromu Jaya, Iwo oraz poczta Generał Vangelis. I zapowiedź kolejnego numeru. Tym razem będzie to Smoczy Jay. 21 lutego ninja znów wbiją się do lotu. I to będzie Smoczy Jay oraz karta skrystalizowany Garmadon.
I tutaj jest już reklama magazynu z Jurassic World. To sobie teraz przejdźmy. Do numeru, do dodatków do tego numeru. Pierwszym dodatkiem, jakim się zajmiemy, to będzie forma Oni Lloyda. No to sobie złóżmy. I zaraz złożę, to się do Was odezwę. I tak się prezentuje figurka naszego Lloyda Oni. Jeżeli chodzi o wyposażenie, to ma taką włócznię oraz miecz. Ja zapewne ją przebuduję oraz przebuduję tą minifigurkę na bardziej serialową. To najpierw sobie zobaczmy jego wyposażenie. Tak się jego prezentuje. Tutaj ma włócznię taką dość rozbudowaną. Trochę mi przypomina też włócznię z kryształowego, znaczy nie kryształowego króla, lodowego cesarza, który był niedawno w magazynie w 2022, 2020 roku. No, tak się on prezentuje. Tak, jeżeli chodzi o figurkę, tak się ona prezentuje. Torsik ma dobry do dopasowania. Włoski się wymieni. Jeżeli chodzi o twarzyczki, no to jest taka uśmiechnięta oraz złośliwa. No i tyle. Sobie teraz przejdźmy do kart, jakie tutaj są. Oczywiście kartą limitowaną, jaką otrzymujemy w tym magazynie, to jest skrystalizowany Mroczny Władca. Jest oczywiście znany jako Kryształowy Król w tym oto sezonie. A tutaj mamy nową saszetkę z nowej serii kart Lego Ninjago. Jak chcecie, to sobie zobaczcie. O, czekajcie. To jest spis kart.
Jest tutaj oczywiście jest dodawanych 6 kart. A to sobie zobaczmy, jakie mi się trafiły w tej oto saszetce. A pierwszą kartą, jaka mi się trafiła, to już jest tak. Jeniec, karta puzzle, złoty smoczy śmigacz, załadowany oraz mroczny duet pana F i szkieletowy czarownik. I złota limitowana, znaczy nie złota limitowana, tylko po prostu taka limitka, skrystalizowany duet, szkieletowy czarownik i mechanik. I tutaj jeszcze spis kart. Tak to one wyglądają. No i sobie teraz przejdziemy do podsumowania, no bo co tutaj ma być o tych kartach? Tyle. A więc podsumowując, ten magazyn to jest idealny zakup, jeżeli chcecie mieć Oniloida. A jak macie jakąkolwiek maskę, no to możecie jej dać i możecie stworzyć własnego Oniloida w pełnej formie. No to do zobaczenia i na razie. I do zobaczenia w kolejnym shorcie oraz filmie.